W kategoriach, myślę, bardzo pozytywnych, takiego miłego wspomnienia wracamy do dwóch poprzednich kolejek, zarówno Odra, później wyjazdowe zwycięstwo w Katowicach. Co twoim zdaniem decyduje o tym, że zespół ponownie wkroczył na tę zwycięską ścieżkę?
Przede wszystkim na pewno się bardzo z tego cieszymy, bo te punkty nam są potrzebne i te zwycięstwa nas napędzają w kolejnych meczach. Jeśli chodzi o to ostatnie spotkania, na pewno konsekwentna gra w defensywie. To był gdzieś klucz do tego wszystkiego, gdzie przekładało się to później na wyniki, bo nie tracąc bramek, zwiększamy sobie możliwości na zwyciężenie tego meczu. Zawsze z przodu coś sobie stworzymy, więc myślę, że ta gra w defensywie jest kluczowym aspektem tutaj.
Łukasz, za nami przerwa na reprezentację Polski. Czy taka arytmia w graniu jest dla was dobra, czy raczej gdzieś wybija z tego rytmu, w którym bezsprzecznie teraz się znajdujecie?
Myślę, że nie ma to złego wpływu na jakieś wybijanie nas z rytmu. Uważam, że wręcz przeciwnie, ponieważ mamy czas na skupienie się na innych aspektach, czy też taktycznych, czy też stałych fragmentach gry, gdzie tego czasu jest więcej, więc możemy temu bardziej się skupić, więc myślę, że taka przerwa jest jak najbardziej na plus i możemy ten czas dobrze spożytkować.
Odskoczyliśmy od strefy spadkowej, bardzo niebezpiecznej strefy, na 5 punktów. No właśnie, czy z twojej perspektywy jest to już spokój, czy raczej taki pozorny spokój? Bo wiadomo, że ta liga i jej rozstrzygnięcia, wyniki absolutnie nieobliczalne.
Ja myślę, że tutaj o spokoju jeszcze nie możemy mówić. Na pewno byśmy chcieli, żeby tak było, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że do samego końca będziemy musieli być czujni i te mecze wygrywać, żeby jak najwcześniej zapewnić sobie to utrzymanie. Więc to, że teraz gdzieś mówimy o jakiejś tam przewadze, owszem, jest ona, aczkolwiek nie możemy się tym zadowolić i skupiać się przede wszystkim na sobie i patrzeć na kolejne mecze i je po prostu zwyciężać, żeby te punkty sobie dopisywać w tabeli.
Spoglądamy na naszego kolejnego rywala, GKS Tychy, i tam też się sporo dzieje. Rozstanie z trenerem Dominikiem Nowakiem po porażce z Sandecją i Wisłą Kraków. Czy spodziewasz się u rywali efektu nowej miotły przed meczem z Resovią?
Chciałbym nie, ponieważ każdy sobie zdaje sprawę, że często jest tak, że Jak przychodzi nowy trener do szatni, to zawsze jest jakiś taki bodziec napędzający drużynę. Mam nadzieję, że w tym przypadku tak nie będzie, aczkolwiek nie chciałbym się skupiać na drużynie przeciwnej, ponieważ myślę, że jak my będziemy konsekwentnie robić swoją robotę i realizować swoje założenia, to będzie to przynosiło nam efekty i nie będziemy musieli patrzeć na przeciwnika.
Intensywność treningów przed tym spotkaniem naprawdę imponująca. Wy na każdej jednostce dajecie z siebie wszystko. Co najważniejsze, znakomite warunki. Wreszcie boisko zazielenione, boisko takie, jakiego byśmy sobie życzyli. No i właśnie, później przychodzi to tylko przekuć na spotkanie ligowe na Stadionie Miejskim.
Dokładnie tak, to się znikąd też nie bierze. My na treningach bardzo ciężko pracujemy na to, żeby później te efekty były w meczu, więc tak jak wspomniałeś, fantastyczne warunki do treningów, więc dajemy z siebie na każdym treningu maksimum i później są tego efekty.
W Katowicach zameldowała się imponująca liczba naszych kibiców. Czy wy czujecie to wsparcie i jak to wsparcie na was działa? Bo na pewno kibice starają się ze wszelkich sił, ażeby ponieść was, uskrzydlić do kolejnych triumfów.
Oczywiście, że tak. Kibice czasami robią najważniejszą robotę na tym boisku, ponieważ są ogromnym wsparciem i jeśli ci kibice pojawiają się na tych spotkaniach, to my też czujemy to wsparcie i nam się zdecydowanie łatwiej gra, bo czujemy, że idą za nami i czasami po prostu jadąc też na wyjazd, czujemy się, jakbyśmy byli u siebie.
Łukasz Seweryn, dzięki, że byłeś wraz z nami w Resovia TV.
Również dziękuję bardzo.